Cześć wszystkim, z tej strony Paula, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Rival Stars Horse Racing. I dzisiaj, tak jak mówiłam ostatnio, będą jakby same źrebaczki. Polujemy na siwego jabłkowitego albo coś w tym stylu. No ale no nie. Nie takie jasne. Ma kropeczki. Ale to nie jest... Nie, nie. Naprawdę? Bye bye. Dobra, ty nie, ty jesteś droga jeszcze do pominięcia. O, ty. No. Zobaczymy. Okej. Jakieś takie coś. Ciekawe w sumie, co to będzie. Okej. Ciekawe. I w sumie ciekawa jest. No. Nawet ma spoko maść, ale tak muszę kogoś wyrzucić. No niestety moja kasztanko. Przepraszam. Ale no, polujemy na siwego jabłkowitego. On jest teraz najważniejszy. Dobra, gdzie ta? A tu. I uwaga, ostatni koń. No. Ogier. U, ale gniadoszek. No taki, no ładny gniadoszek. Zobaczymy, co nam da ciekawego. Przykładny kasztan. Miał być siwy jabłkowity. No, przykładny kasztan. Ło, jakiś taki czerwony aż. Naprawdę?
No leć, leć, bo mi miejsce zajmujesz, a są jeszcze dwa źrebaki do obejrzenia. Kto tam był jeszcze? O, Kara. Nie, weźmy sobie ją. No. Same ogiery. Czemu nie rodzą mi się fajne źrebaki? Uuu. Ej, znowu takie podobne bardzo do tamtego. Ej, no. Patrzcie, znowu takie coś. Jakim cudem? Z takich samych szaraków, no. No dobra, no śliczny konik, ale niestety nie tym razem. I ty. No nie. No nie. Nie no, porażka jest jakaś. Też w sumie to nie jest siwka. Nie wiem, co to jest, jakaś taka maść. Ale nie o to mi chodziło, mordo, no. No weź no. Coś nam strasznie nie wychodzą te konie. No dobra. Teraz pani. Okej. Ogier. Jakiś siwuś. A skąd on się wziął? Skąd ty żeś się wziął? Mordo.
No niestety. Nie mam miejsca tak, żeby trzymać koniki. I jeszcze jedna. Czyli ta w sumie najciekawsza, która ma chyba według mnie największe szanse. No nie. Rudzielec. No nie. Aha. No żarty sobie konie robią ze mnie, no. Nie, nie, nie. Jako naszego ogiera bierzemy sobie Berego. Dasel. Znowu bym tu kliknęła, nie. Nie, nie, nie. I lecimy sobie znowu. Próbować. Lecimy. Brązowe. No i jak to będzie wyglądać, co? No tyle, żeby to trójka była, no to mogłam się spodziewać po tym, że była, koń był dwójka i dziewiątka, nie? <clears throat> No niestety. No dobra, teraz ty. Dajcie mi tego siwego jabłkowitego, błagam. Co to jest? Co to jest? Nie. Co to takie jasne? Przecież to nie było pokrywane niczym jasnym. Ładne nawet. No. Nawet ładna. Ale nie. O, fajne ma takie skarpeteczki dwie tylko z tyłu. Ładnie to wyglądało. I kara. Uratuj. Uratuj po prostu ten film. Proszę cię. Okej. Okej. Czy wy to widzicie? Okej. Twilight Tinker. Może być.
Okej. Ej, jest ładny. Jest ładny. Ej, spoko. I to jest ogier. Okej. Dobra. To już jest jakaś podstawa. Ale jest ładny. Wynocha ty. Psik. Wynoś się. Rudzielce będziesz tworzył. <clears throat> Nie no. Mega. Podoba mi się naprawdę. I uwaga. Znowu jakieś jasne. Aż akt. Aż akt. Okej. Ej, ładny. Ładny. Patrzcie, co on tutaj ma. Jakiś taki wzorek. No, nie wiem, nadal nie mogę się napatrzyć na tego. <clears throat> No ładne, no ale niestety. Nie tym razem, koniu. Ile ja pięknych koni już wyrzuciłam. Tak mi kurczę tego szkoda. No ale dobra. Teraz kara. Jestem ciekawa. Znowu takie coś? Klacz. Okej, takie jest czarno-czarno. Uuu. Kurczę, fajna. <clears throat> To jest taka trochę wyblaknięta, matowa. Ona jest taka, o. Ona jest taka typowo czarna.
No ale nie. <clears throat> No w sumie tak mogło wyjść, no. Bo też ten rodowód taki. Same ciemne konie po prostu. Dobra, i nasza siwunia. Uwaga. Uratuj sytuację. Znowu klacz. Aha. Z siwka i karusa w kropki, moi drodzy, wyjdzie siwek. Tak, wyjdzie siwek. Znowu jakiś taki jasny Pokémon jest. Nie podoba mi się wcale. Siwek. Jak to siwek? Z takich koni siwek. No błagam was, no. Z Twilight. Nie, no. <clears throat> Naprawdę? Siwek. O, zrobiłam jakiś daily. Dobra, teraz Jolly. No i Jolly też dała coś takiego szarego. Też będzie siwe, prawda? I też siwe. Takie, no takie nawet ładne, siwe. Z szarym, co mi się dzieje z tą grą? No. Dobra. No. Takie coś nie do końca. Niby spoko, ale... Boże, co się dzieje z tą grą? Jezu. Dobra, i tragedia. Mam nadzieję, że tragedia uratuje po prostu tę serię źrebaków. Nie. No pani droga. No niestety nie wyszło nam bardzo. Bardzo nam nie wyszło. No. Mordy piękne. Sprzedać konia.
Co? Aha, tu jest. To. Niech idzie. Skip. No nawet to ładne, ale no. Ale no. No niestety. Pozbędę się pieniędzy. Bardzo. Dobra, bierzemy tą karą. Z tym właśnie, tak, właśnie z tym. To jest po raz pierwszy. Dalej weźmiemy w sumie siwą. O, Apple Friday. I weźmy sobie może, wiecie co? Weźmy sobie Heavy Artist. Tańsza będzie. <laughs> Weźmy sobie w sumie Heavy Artist albo Aces Beauty. Może ona nam coś da. Nie, nie mogłam się oprzeć. Ale co? Nie, no nie. No, wygląda jak ojciec, no. Wygląda jak ojciec. Nie o taki efekt nam chodziło. Ale ładna jest, kurczę. Ale jest ładna. Ej, naprawdę jest ładna. A mi szkoda teraz. Kurde, no. Szkoda mi. Dobra, no to jak nie z nią... Ty nie masz nic wspólnego z tymi. A ty? No też za bardzo, nie?
Dobra, weźmy może Polish Fashion. O. Dobra. Patrzymy. Kasę da się zarobić, czasu niestety nie. No nie, no. No co to ma być? Kasztan. Z takich koni kasztan. I to jeszcze jaki gładki. No super, moi drodzy, super. A ładny kasztan. <laughs> No kasztan fajny, ale nie chodziło mi o kasztana. Dobra. Mamy jeszcze jakieś klacze? W ogóle? Ją. Dobra, niech leci. Oj Boże, milion. Nie, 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 nie. To skipnę sobie Polish Fashion. Ona uratuje sytuację. No nie, no znowu jakiś ten. A patrzcie, ten ma kropeczki. To już jest jakiś postęp, ten ma kropeczki. Hmm? No to faktycznie, no. Ten ma kropeczki. Do widzenia. Pan mi przeszkadza. Dobra, Brit. No dobra, a ty? No ty masz niby jakieś takie... Ty? No w sumie takie tony. 600 tysięcy, ty 900, a ty 200. Ej, bo mi kasa ucieka. Dobra, na koniec filmiku. Teraz jeszcze bridniemy sobie z kimś i... No Boże, no. Nie miało być takie. Co to jest? Co to jest? Ma kropeczki, fajnie, no. Super. No, nawet ładna.
Nie, więcej już nie skipuję, bo mi po prostu braknie pieniędzy. Ty nie masz nic wspólnego, a ty? No nie, nie za bardzo. Ty? Ty jesteś siwa, to z tego to kasztan wyjdzie. Ale kurczę, no. Nie, jeszcze raz. Jeszcze raz z nią. Coś mi się wydaje, że to mogłoby pójść. Okej, znowu siwek. Kurczę, no. Coś nie idą mi. Nie podoba mi się to. Bardzo. Z jakich ty koni jesteś? Aha. Aha, bo ja z tym tamtym kasztanem jakby to robiłam. Na źrebce. Czoklet? Dlaczego czoklet? Aha. Takie coś. No fajne, ciekawe, ale nie. Nie dla mnie. Nie dla mnie. <clears throat> Może coś mi znowu z biurka spadło. Aha, i kara. Okej. Uratuj to. Uratuj to. No i proszę bardzo, wygląda jak ojciec. Miał być siwy, jabłkowity, albo jakiś ciemnoszary z jabłuszkami. No. Ale ma śliczne tutaj te dwa są piękne. No nic. Taki sobie ten odcinek, długi mega, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i cześć!